Weź załóż sobie wino lej. Nie pamiętam, jak to dalej szło.
No, już się zaczyna.
O, je! <laughs> D- d- Długo nie minęło.
Kurwa mać, ja chciałem nagrać, jak śpiewa.
Długo...
Ej, no, no i chuj, odjeżdżamy.
<laughs> Długo nie musiałem.
O, światło się zapaliło.
Ale się na mnie zapaliło. Długo czekać nie musieliśmy, no.
Ty no, co jest?
<laughs>
Dostałem kręglem po mordzie.
<laughs> Człowieku, to był deszcz rzeczy.
One odlatują, wiesz? One już nie wrócą.
Ty, <laughs>
To nawet, ej, to nawet pewnie polter nie będzie.
O, spadły.
ty jest... <laughs>
Ale te rzeczy odlatują.
Co się dzieje?
Ej.
Znowu kręgiel. Ja spróbuję tego kręgla złapać, czekajcie.
Mam, mam pe... Mam, <laughs> mam pewną teorię, że jesteśmy po prostu w samym środku tornada, nie? I po prostu tego nie odczuwamy.
Tak, <laughs> ewidentnie.
Torna.
O, drzwi się próbują zamknąć, słyszysz? O, <laughs> to też.
O kurwa, ty! Dostałem taskę do grilla. Do wana. Idę sobie coś ugrillować. O, książka tu jest.
O, idzie.
Dobra, ja grilluję coś przy
A.
O, no to nieźle.
komputerku. Oj chuj.
Ale wiem, że to oni, bo go było widać przez ten cały, przez te dwie sekundy Hunta cały czas.
E, bo mi taska spierdala.
Ej, dobra, ja już wiem, że to oni, <laughs> możemy jechać.
<laughs> Nie jedziemy, panie.
Taska mi spierdala, czekaj. O, złapię misję. Misję złapałem, weekly taski złapałem.
Dawaj tego.
Super, szkoda, że, szkoda, że kadzidła poleciały za mapę.
No to są, opa, mam jedno, mam drugie.
Ty przed chwilą one tepły się pod ognisko.
O, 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 mam kadzidła.
U, otwórz, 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 <laughs> otwórz, co się dzieje?
Patrz, łap. Trzy kadzidła złapałem.
Nie zostawiaj mnie, otwórz, proszę, tu się dzieje.
Masz tu trzy kadzidła.
Tu się złe rzeczy dzieją.
Ty, ale ja nie...
No czemu to wszystko lata?
<laughs> Tego typu.
A on się zrobił ciemnego koloru. Ty no patrz, jaki ciemny. <laughs> Zobacz na jego ryj.